Zofia Nowak wpatrywała się w blade światło poranka przebijające się przez firanki w pokoju swojego syna. Jej dłonie, spoczywające na krawędzi łóżeczka małego Olka, drżały lekko ze zmęczenia. Kolejna nieprzespana noc dobiegała końca, a wraz z nią nadzieja na choćby chwilę odpoczynku. Warszawski szpital dziecięcy, w którym spędzili ostatnie tygodnie, nie przyniósł żadnych nowych odpowiedzi. To niezwykle rzadkie schorzenie neurologiczne, powtarzali lekarze, ich głosy pełne profesjonalnego dystansu. Musimy być realistami co do rokowań. Zofia nienawidziła tego słowa, rokowania. Brzmiało tak zimno, tak ostatecznie. Jej czteroletni synek nie potrafił poruszać się poniżej szyi, a oni mówili o rokowaniach, jakby to było coś tak prostego jak prognoza pogody. Marek, jej mąż, radził sobie z sytuacją w jedyny znany sobie sposób, pracując. Jako uznany architekt pogrążył się w kolejnych projektach, spędzając długie godziny w biurze. To dla nas, kochanie, powtarzał, całując ją w czoło przed wyjściem. Potrzebujemy tych pieniędzy na leczenie. Zofia rozumiała to, ale samotność stawała się coraz trudniejsza do zniesienia. W mieszkaniu na ósmym piętrze warszawskiego wieżowca, gdzie się przeprowadzili po diagnozie Olka, dni zlewały się w monotonną rutynę. Rehabilitacja, lekarstwa, specjalistyczne konsultacje – wszystko to wypełniało kalendarz Zofii jak puzzle, które nigdy nie układały się w pełny obraz. Czasami, stojąc przy oknie z Olkiem na rękach, obserwowała inne dzieci bawiące się na placu zabaw. Ich śmiech docierał aż tutaj, a ona zastanawiała się, czy jej syn kiedykolwiek dołączy do ich zabaw. Mamusiu! Szept Olka wyrwał ją z zamyślenia. Jego głos był jedyną rzeczą, którą mógł swobodnie kontrolować i używał go z niezwykłą świadomością jak na swój wiek. Opowiesz mi o gwiazdach? To był ich mały rytuał. Historie o konstelacjach, które Zofia wymyślała, gdy nie mogła zasnąć. W jego oczach zawsze pojawiał się wtedy ten szczególny błysk. Iskierka wyobraźni, która sprawiała, że na moment zapominali o wszystkich ograniczeniach. Tego popołudnia, gdy Marek wrócił z pracy wcześniej niż zwykle, coś było inaczej. W jego oczach błyszczało coś, czego Zofia nie widziała od miesięcy. Iskra nadziei.
Mam niespodziankę, powiedział, uśmiechając się tajemniczo. Coś, co może zmienić wszystko. Zofia nie wiedziała jeszcze, że ta zapowiedź otworzy zupełnie nowy rozdział w ich życiu, rozdział, który przekroczy wszelkie ich wyobrażenia o tym, co jest możliwe. W oddali słychać było odgłosy miasta budzącego się do życia, ale w ich mieszkaniu panowała cisza, cisza przed burzą zmian, których nikt nie mógł przewidzieć. Zofia nie wiedziała jeszcze, że los przygotował dla nich coś niezwykłego, coś, co miało odmienić ich życie w sposób, którego żaden lekarz nie byłby w stanie wytłumaczyć. Jeśli ta historia cię zainteresowała, nie zapomnij subskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Kontynuujemy. Marek stał w drzwiach z tajemniczym uśmiechem, trzymając w ramionach coś, co sprawiło, że Zofia zamarła. Złocista kulka futra wiercił się niecierpliwie, próbując wyrwać się z objęć jej męża. Szczeniak Golden Retrievera, nie większy niż ich domowa poduszka, patrzył na nią bursztynowymi oczami przepełnionymi ciekawością. Czy ty zwariowałeś? Szepnęła Zofia, starając się nie obudzić Olka, który właśnie zasnął po kolejnej sesji ćwiczeń. Ledwo dajemy sobie radę z tym, co mamy, a ty przynosisz szczeniaka? Jej głos drżał od tłumionych emocji. To nie był gniew, raczej strach przed kolejnym obowiązkiem, którego nie była pewna, czy udźwignie. Szczeniak jednak miał własne plany. Wyrwał się z rąk Marka i ku zaskoczeniu obojga nie pobiegł zwiedzać mieszkania jak typowy podekscytowany szczeniak. Zamiast tego, powoli i z niezwykłą gracją, jak na tak małe stworzenie, podszedł prosto do pokoju Olka. Zofia chciała go zatrzymać, ale coś w zachowaniu psa sprawiło, że się zawahała. Nazwałem go Max, powiedział cicho Marek, stając obok żony w drzwiach pokoju. Obserwowali, jak szczeniak delikatnie zbliża się do łóżeczka Olka. Weterynarz powiedział, że to wyjątkowy pies. Jest z hodowli, gdzie szkolą psy do terapii. Max usiadł przy łóżeczku, nie spuszczając wzroku z śpiącego chłopca. Było w tym coś niesamowitego, jakby ten mały szczeniak rozumiał powagę sytuacji. Nie szczekał, nie domagał się uwagi, po prostu siedział i patrzył z spokojem, który wydawał się niemożliwy u tak młodego psa. Olek otworzył oczy, prawdopodobnie wyczuwając nową obecność w pokoju. Przez chwilę panowała absolutna cisza. Potem stało się coś, co sprawiło, że Zofii zaparło dech w piersiach. Jej syn uśmiechnął się.
Nie był to jeden z tych małych, wymuszonych uśmiechów, które czasem pojawiały się na jego twarzy. To był prawdziwy, szeroki uśmiech, który rozświetlił całą jego twarz. Piesek, wyszeptał Olek, a jego głos brzmiał inaczej niż zwykle. Był pełen dziecięcej radości, której tak długo brakowało. Max, jakby rozumiejąc, że został przedstawiony, delikatnie położył łapę na krawędzi łóżeczka. W tym momencie Zofia zrozumiała, że jej mąż nie zwariował. On znalazł coś, czego desperacko potrzebowali. Nie chodziło tylko o psa. Chodziło o nadzieję, o zmianę, o możliwość zobaczenia ich syna szczęśliwego. Kolejne dni przyniosły rutynę, której nikt się nie spodziewał. Max zachowywał się jak strażnik, spokojny, czujny i niesamowicie delikatny. Spał pod łóżeczkiem Olka. Budził się za każdym razem, gdy chłopiec się poruszył i wydawał się rozumieć każde jego niewypowiedziane pragnienie. Pewnego wieczoru, gdy Zofia siedziała przy biurku, przeglądając kolejne medyczne artykuły, usłyszała cichy śmiech dobiegający z pokoju syna. To był dźwięk tak rzadki i tak cenny, że poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Zajrzała do pokoju i zobaczyła, jak Max delikatnie trąca nosem policzek Olka, wywołując kolejną falę radosnego chichotu. Nikt jeszcze nie wiedział, że to dopiero początek, że pojawienie się Maxa w ich życiu przyniesie zmiany, których żaden z lekarzy nie mógł przewidzieć. Na razie był to po prostu obrazek. Chłopiec i jego pies, połączeni więzią, której natura wydawała się wykraczać poza zwykłe przywiązanie. A nad nimi Zofia, która po raz pierwszy od bardzo dawna pozwoliła sobie na coś, co wydawało się zbyt niebezpieczne, na nadzieję. Warszawska jesień przyniosła ze sobą dni pełne deszczu i burz. W jedną z takich nocy, gdy niebo rozdzierały błyskawice, a wiatr uderzał w okna z niepokojącą siłą, wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło życie rodziny Nowaków. Zofia siedziała w swoim ulubionym fotelu, przeglądając kolejne strony internetowe o innowacyjnych terapiach, gdy potężny grzmot wstrząsnął budynkiem. Instynktownie zerwała się z miejsca i pobiegła do pokoju Olka. To, co zobaczyła, sprawiło, że zamarła w drzwiach. Max stał przy łóżeczku, opierając przednie łapy o jego krawędź. Nie było w tym nic niezwykłego. Pies często przyjmował taką pozycję. Ale tym razem było inaczej. Olek nie spał. Jego oczy były szeroko otwarte, a na twarzy malowało się coś, czego Zofia nigdy wcześniej nie widziała. Intensywne skupienie. Mamo, wyszeptał Olek, a jego głos drżał od emocji. Czuję coś. Te słowa sprawiły, że serce Zofii zamarło.
Powoli podeszła do łóżka, bojąc się nawet oddychać. Max nie poruszył się, wciąż utrzymując kontakt wzrokowy z chłopcem. I wtedy to zobaczyła. Malutki ruch, prawie niezauważalny w półmroku pokoju. Palce Olka, do tej pory bezwładne, drgnęły. To nie był zwykły spazm, który czasami się zdarzał. To był świadomy ruch, próba sięgnięcia w stronę złotego futra Maxa. Zofia poczuła, jak kolana się pod nią uginają. Usiadła na brzegu łóżka, nie mogąc oderwać wzroku od dłoni syna. Zrób to jeszcze raz, kochanie, wyszeptała głosem pełnym nadziei i strachu jednocześnie. Max delikatnie polizał palce chłopca, a one ponownie się poruszyły, tym razem bardziej zdecydowanie. Następnego ranka w gabinecie doktor Kowalskiej, głównej neurolog prowadzącej przypadek Olka, Zofia starała się zachować spokój, opowiadając o nocnym wydarzeniu. Widziała niedowierzanie w oczach lekarki, ten sam profesjonalny dystans, który znała już tak dobrze. Pani Nowak, zaczęła doktor Kowalska ostrożnie, musimy być realistami. Czasem pragnienie zobaczenia poprawy może... Nie dokończyła zdania, bo w tym momencie Max, który tym razem towarzyszył im podczas wizyty, podszedł do Olka i delikatnie trącił nosem jego dłoń. I znowu, tym razem w jasnym świetle gabinetu lekarskiego, palce chłopca drgnęły w odpowiedzi. Doktor Kowalska zdjęła okulary i przetarła oczy, jakby nie dowierzając temu, co widzi. To, to jest niezwykłe, powiedziała powoli, podchodząc bliżej. Potrzebujemy więcej badań, natychmiast. Kolejne dni przyniosły serię testów i konsultacji. Olek był podłączany do różnych urządzeń, podczas gdy zespół specjalistów obserwował każdy jego ruch. Max był obecny podczas wszystkich badań, mimo początkowych protestów personelu medycznego. Jego spokojne zachowanie i widoczny wpływ na chłopca przekonały nawet największych sceptyków. To nie ma naukowego wytłumaczenia, przyznał jeden z konsultantów podczas spotkania zespołu. Widzimy aktywność nerwową w obszarach, które według wszystkich poprzednich badań były nieaktywne. To tak jakby obecność tego psa somehow budziła jego układ nerwowy do życia. Zofia obserwowała te wszystkie dyskusje z mieszaniną nadziei i niepokoju. W domu każdy dzień przynosił małe cuda. Olek zaczął poruszać nie tylko palcami, ale także nadgarstkiem. Były to ruchy niewielkie i niepewne, ale dla rodziny, która przez lata nie widziała żadnego postępu, każdy taki moment był jak dar z nieba. Marek, który początkowo był sceptyczny wobec całej sytuacji, teraz spędzał więcej czasu w domu, nie chcąc przegapić żadnego momentu postępu.
Jego aparatem fotograficznym dokumentował każdy nowy ruch, każdy uśmiech, każdą interakcję między Olkiem a Maxem. Jednak wraz z nadzieją przyszły też nowe obawy. Zofia nie mogła przestać się zastanawiać, czy te zmiany są trwałe, czy może równie nieoczekiwanie znikną, jak się pojawiły. A Max wydawał się być kluczem do wszystkiego, ale nikt nie rozumiał natury tej niezwykłej więzi między nim a chłopcem. Historia rodziny Nowaków szybko przekroczyła mury szpitala. Lokalne media podchwyciły temat, a wkrótce ich mieszkanie stało się celem dziennikarzy, którzy czekali na klatce schodowej, mając nadzieję na wywiad czy choćby zdjęcie. Cudowny pies i jego mały pacjent. Tak brzmiał tytuł pierwszego artykułu, który pojawił się w warszawskiej gazecie. Marek próbował chronić rodzinę przed nadmiernym zainteresowaniem, ale historie o niezwykłej więzi między psem a niepełnosprawnym chłopcem rozchodziły się w mediach społecznościowych jak ogień. Zofia zauważyła, że nawet niektórzy lekarze zaczęli patrzeć na nich inaczej, jakby byli jakimś eksperymentem medycznym, a nie rodziną desperacko walczącą o zdrowie swojego dziecka. To wszystko staje się zbyt skomplikowane, powiedział Marek pewnego wieczoru, gdy Olek już spał, a Max jak zwykle czuwał przy jego łóżku. Może powinniśmy wyjechać na jakiś czas, znaleźć spokojniejsze miejsce. Zofia potrząsnęła głową. Nie możemy. Tu są najlepsi specjaliści, tu Olek robi postępy. Nie zrezygnuje z tego wszystkiego tylko dlatego, że ludzie są ciekawi. Jednak prawdziwe wyzwanie przyszło z najmniej spodziewanej strony. Doktor Kowalska zaproponowała udział w eksperymentalnym programie badawczym. To szansa na zrozumienie tego, co się dzieje, przekonywała. Moglibyśmy pomóc innym dzieciom. Program wymagał jednak czasowego rozdzielenia Olka i Maxa, aby zbadać, jak długo utrzymują się efekty ich interakcji. Ta propozycja wywołała pierwszą poważną kłótnię między Zofią a Markiem od czasu pojawienia się Maxa. To szansa, której nie możemy zmarnować, argumentował Marek. Pomyśl o innych rodzinach, które mogłyby skorzystać z tych badań. Zofia czuła się rozdarta. Rozumiała wagę badań naukowych, ale sama myśl o rozdzieleniu Olka i Maxa sprawiała, że jej serce zamierało. W międzyczasie postępy Olka, choć wciąż obecne, zaczęły zwalniać. Chłopiec wciąż potrafił poruszać palcami i nadgarstkiem, ale dalszy rozwój wydawał się zatrzymać. Zofia zauważyła też, że Max stał się bardziej niespokojny. Często budził się w nocy i patrzył w okno, jakby wyczuwał coś, czego ludzie nie mogli dostrzec.
Pewnego ranka, gdy Zofia prowadziła z Olkiem standardowe ćwiczenia rehabilitacyjne, chłopiec niespodziewanie zaczął płakać. Nie był to zwykły płacz dziecka. W jego oczach było coś więcej, jakby strach i frustracja jednocześnie. Max natychmiast znalazł się przy nim, trącając nosem jego policzek, ale tym razem jego obecność nie przyniosła natychmiastowego ukojenia. Boli, wyszeptał Olek, a Zofia poczuła, jak jej serce zamiera. To było pierwsze słowo, które wypowiedział od kilku dni. Natychmiast przerwała ćwiczenia i zadzwoniła do doktor Kowalskiej. W szpitalu przeprowadzono serię badań, ale wyniki były niejednoznaczne. Widzimy pewne zmiany w aktywności mózgu, wyjaśniała lekarka, ale nie potrafimy określić, czy to dobry, czy zły znak. Tego wieczoru, gdy Marek wrócił z pracy, zastał Zofię siedzącą na podłodze w pokoju Olka, obejmującą Maxa. Nie mogę ich rozdzielić, powiedziała cicho. Co jeśli to wszystko, co osiągnęliśmy, zniknie? Co jeśli stracimy tę więź, która sprawiła, że nasz syn zaczął walczyć? Marek usiadł obok niej, pierwszy raz od dawna pozwalając sobie na pokazanie własnego strachu i niepewności. A co jeśli właśnie przez nasz strach odbieramy mu szansę na coś więcej? Zapytał łagodnie. Co jeśli musimy zaryzykować, żeby iść dalej? W tym momencie Max podniósł głowę i spojrzał na nich w sposób, który wydawał się zbyt mądry, zbyt rozumiejący jak na zwykłego psa. Zofia przypomniała sobie wszystkie chwile, gdy wydawało się, że Max wie coś, czego oni nie wiedzą. Może nadszedł czas, żeby zaufać nie tylko psu, ale także sobie. Decyzja o przystąpieniu do programu badawczego zapadła po długich rozmowach i bezsennych nocach. Zofia zgodziła się, ale postawiła jeden warunek. Separacja Olka i Maxa nie mogła trwać dłużej niż trzy dni. Doktor Kowalska zaakceptowała te warunki, choć wyraźnie wolałaby dłuższy okres obserwacji. Pierwszy dzień bez Maxa był jak powrót do czasów sprzed jego pojawienia się w ich życiu. Olek był niespokojny. Jego ruchy, te niewielkie, ale tak cenne oznaki postępu, wydawały się słabsze. Zofia spędziła całą noc przy jego łóżku, obserwując każde drgnięcie, każdą zmianę wyrazu twarzy. Max, tymczasowo przebywający w specjalnym ośrodku badawczym, również wykazywał oznaki stresu.
To tylko siedemdziesiąt dwie godziny, powtarzała sobie Zofia, patrząc na zegarek co kilka minut. Marek wziął urlop w pracy, żeby być z nimi w tym trudnym czasie. Siedzieli razem w szpitalnej sali, gdzie zespół naukowców monitorował każdy parametr życiowy Olka. Drugi dzień przyniósł nieoczekiwany zwrot wydarzeń. Podczas porannych badań aparatura zarejestrowała nagły wzrost aktywności mózgowej Olka. To fascynujące, mówiła podekscytowana doktor Kowalska. Wygląda na to, że mózg chłopca próbuje kompensować brak bodźców, które otrzymywał od psa. Ale Zofia widziała w oczach syna coś więcej niż tylko odczyty na monitorach. Widziała determinację. Olek, mimo wyraźnego smutku z powodu nieobecności Maxa, zaczął próbować wykonywać nowe ruchy. Jego palce poruszały się bardziej zdecydowanie, a gdy zespół fizjoterapeutów prowadził ćwiczenia, po raz pierwszy zaobserwowano minimalne ruchy w stawie łokciowym. To niemożliwe, szeptali między sobą specjaliści. Według wszystkich poprzednich badań te połączenia nerwowe były nieaktywne. Zofia przypomniała sobie wszystkie razy, gdy słyszała słowo niemożliwe w kontekście stanu swojego syna. Teraz to słowo zaczynało tracić swoje znaczenie. Trzeciego dnia, tuż przed planowanym powrotem Maxa, Olek przemówił głosem, którego jego matka nigdy wcześniej nie słyszała. Silnym i pewnym: mamo, ja walczę. Te trzy słowa sprawiły, że wszyscy obecni w sali zatrzymali się w bezruchu. Nie chodziło tylko o sam fakt, że chłopiec się odezwał, ale o sposób, w jaki to zrobił, z determinacją, która zdawała się przeczyć jego fizycznym ograniczeniom. W tym samym momencie z ośrodka badawczego nadeszła niepokojąca wiadomość. Max przestał jeść i pić. Zachowywał się tak, jakby czuł, że jest potrzebny gdzie indziej. Zofia poczuła, jak jej serce przyspiesza. Czy możliwe było, że więź między jej synem a psem była silniejsza niż ktokolwiek przypuszczał? Gdy pozostało już tylko kilka godzin do końca eksperymentu, w sali badań pojawił się młody neurolog z zespołu badawczego. Musimy porozmawiać, powiedział do doktor Kowalskiej, ale jego głos był na tyle głośny, że wszyscy obecni mogli go usłyszeć. Wyniki są niesamowite. Aktywność mózgowa chłopca nie tylko nie osłabła bez obecności psa, ale w niektórych obszarach nawet się wzmocniła. To tak, jakby jego mózg uczył się samodzielnie generować te same wzorce, które pojawiały się w obecności zwierzęcia.
Zofia spojrzała na męża, który ściskał jej dłoń. W jego oczach zobaczyła to samo, co czuła. Mieszaninę strachu, nadziei i niedowierzania. Czy możliwe było, że rozłąka, której tak się bali, w rzeczywistości pomogła ich synowi zrobić kolejny krok naprzód? Pozostała jeszcze jedna godzina do zakończenia eksperymentu, a Olek, mimo zmęczenia, nie przestawał próbować nowych ruchów. Każda próba, każdy najmniejszy sukces był dokumentowany przez zespół badawczy. Nikt już nie mówił o niemożliwym. Wszyscy czekali na to, co wydarzy się, gdy Max wróci. Moment ponownego spotkania Olka i Maxa był jak scena z filmu. Tylko że żaden film nie mógłby oddać intensywności emocji, które wypełniły szpitalną salę. Max, prowadzony przez opiekuna z ośrodka badawczego, wszedł do pomieszczenia powoli, z godnością, która sprawiła, że wszyscy obecni wstrzymali oddech. Jego bursztynowe oczy natychmiast odnalazły Olka. Ale to, co wydarzyło się później, przekroczyło wszelkie oczekiwania. Olek, który przez ostatnie trzy dni zrobił tak niesamowite postępy, teraz siedział na łóżku podtrzymywany przez specjalne poduszki. Gdy zobaczył Maxa, jego twarz rozjaśniła się w uśmiechu, a oczy napełniły się łzami radości. I wtedy, ku zdumieniu wszystkich obecnych, uniósł obie ręce w geście powitania. Max! Zawołał głośno, a jego głos brzmiał pewnie i wyraźnie. Tęskniłem za tobą. Zofia poczuła, jak kolana się pod nią uginają. Marek natychmiast ją podtrzymał, sam nie mogąc powstrzymać łez. Doktor Kowalska i jej zespół patrzyli z niedowierzaniem na monitory pokazujące aktywność mózgową chłopca. Wszystkie wskaźniki przekraczały wcześniejsze pomiary. Max podszedł do łóżka i delikatnie położył głowę na kolanach Olka. Chłopiec, wciąż utrzymując kontrolę nad rękoma, zdołał pogłaskać złote futro swojego przyjaciela. Ten prosty gest, niemożliwy jeszcze kilka tygodni temu, symbolizował wszystko, o co walczyli. To nie jest koniec, powiedziała doktor Kowalska, gdy emocje nieco opadły. To dopiero początek. Wyniki badań pokazują, że mózg Olka tworzy nowe połączenia nerwowe w sposób, którego nie potrafiliśmy wcześniej wytłumaczyć. Obecność Maxa somehow katalizuje ten proces, ale teraz wiemy, że Olek potrafi utrzymać te zmiany nawet bez jego obecności.
W kolejnych tygodniach historia Olka i Maxa obiegła świat. Naukowcy z różnych krajów przyjeżdżali do Warszawy, aby studiować ten niezwykły przypadek. Powstał specjalny program terapeutyczny łączący tradycyjną rehabilitację z elementami zooterapii, inspirowany doświadczeniami małego chłopca i jego niezwykłego psa. Ale dla rodziny Nowaków najważniejsze było co innego. Każdy nowy dzień przynosił małe zwycięstwa. Olek zaczął kontrolować ruchy ramion, a pierwsze oznaki czucia pojawiły się w jego klatce piersiowej. Rehabilitacja wciąż była trudna i wyczerpująca, ale teraz mieli coś, czego brakowało im przez tyle lat. Namacalny postęp i niegasnącą nadzieję. Max pozostał tym samym spokojnym, mądrym psem. Może nie rozumiał doniosłości tego, co się wydarzyło, ale jego oddanie i miłość do Olka nigdy nie słabły. Był przy nim podczas każdej sesji ćwiczeń, każdego trudnego momentu, każdego małego triumfu. Pewnego wieczoru, gdy Zofia układała Olka do snu, chłopiec powiedział coś, co zostało w jej pamięci na zawsze. Mamo, wiesz, dlaczego Max mi pomaga? Bo miłość jest silniejsza niż wszystko inne. W tych prostych, dziecięcych słowach kryła się prawda, której nie potrafiły uchwycić żadne medyczne raporty czy naukowe analizy. Czasami największe cuda dzieją się nie przez skomplikowane procedury czy zaawansowane terapie, ale przez prostą, bezwarunkową miłość, czy to człowieka, czy zwierzęcia. I tak historia Olka i Maxa stała się czymś więcej niż tylko medycznym fenomenem. Stała się przypowieścią o sile nadziei, o potędze więzi między człowiekiem a zwierzęciem i o tym, że czasami trzeba zaufać sercu bardziej niż rozumowi. Koniec historii. Drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia Olka i Maxa poruszyła wasze serca. Przygotowaliśmy dla was specjalną playlistę z podobnie wzruszającymi opowieściami. Znajdziecie ją, klikając w link po lewej stronie. Jeśli ta historia was wzruszyła, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i zostawić kciuka w górę. Codziennie przynosimy wam wyjątkowe historie, które pokazują piękno i złożoność życia. Czekamy na wasze komentarze, podzielcie się z nami swoimi przemyśleniami i doświadczeniami. Do zobaczenia przy kolejnej historii.